Witam Was, z tej strony Bartek, zapraszam na rozpakowanie najnowszej Sony Xperia X. Jeśli chodzi o wygląd samego opakowania, tutaj trzeba powiedzieć na pierwszy rzut oka, że na pewno opakowanie od Xperia X wygląda zupełnie inaczej niż to było na przykład w przypadku serii Z. Z przodu mamy logo Xperia, mamy logo Sony, mamy również taki naniesiony motyw X, który jeszcze nachodzi na prawą krawędź wieka. Natomiast z tyłu mamy kilka aspektów dotyczących Xperia X. Urządzenie wyposażono w aparat dwadzieścia trzy megapiksele, trzy setne sekundy jeśli chodzi o szybkość ostrzenia, więc zobaczymy, jak ten autofokus będzie się tutaj sprawdzać. trzynaście megapikseli jeśli chodzi o przedni aparat, mamy ekran pięciocalowy Full H D, bateria do dwóch dni, tego jestem również bardzo ciekaw, zobaczymy, czy rzeczywiście tak jest, jak producent tutaj zachwala to urządzenie. Mamy Snapdragona sześćset pięćdziesiąt, nie jest to może najwydajniejsza jednostka, ale zobaczymy, jak tutaj w Xperia X będzie się to sprawdzać, jeśli chodzi o wydajność. trzydzieści dwa gigabajty jeśli chodzi o pamięć wewnętrzną oraz microSD. Przejdźmy już do samego odpakowania, tak więc podnosimy wieko, natomiast z tego co widzę, to wieko dość ciężko z tego pudełka schodzi, tak więc tutaj pomogę sobie drugą dłonią. O, teraz wieko nam zeszło. Natomiast o czym warto powiedzieć również, pudełko, kiedy ściągniemy z niego wieko, tutaj na bokach ma motyw tych tapet standardowych z Xperia X. Naprawdę to w dość ciekawy sposób wygląda. No i tak, tutaj mamy nowiutką Xperia X, jeszcze zawinięta w folię. Warto powiedzieć, że akurat do testów dostałem wersję taką grafitowo-czarną. Wygląda całkiem ciekawie jak na pierwszy rzut oka. Natomiast jeśli chodzi o dalszą część opakowania, tutaj możemy tak naprawdę zakończyć, ponieważ akurat zestaw testowy, jaki otrzymałem, nie zawiera tutaj już zupełnie nic. Nie mamy instrukcji, żadnych kabelków, ładowarek. Niestety tutaj jeśli chodzi o zestaw testowy jest ubogo, jeśli chodzi o to, co mamy w samym opakowaniu, ale oczywiście jeśli zakupicie Xperia X w pudełku, oczywiście znajdziecie pełen komplet. Natomiast jeśli chodzi o te dodatkowe akcesoria, tutaj w zestawie otrzymałem przede wszystkim szybką ładowarkę Quick Charger U C H dziesięć, taki kod mamy tutaj, jeśli chodzi o oznaczenie tego produktu. No i tak, możemy tutaj na pierwszy rzut oka wyciągnąć, co tutaj możemy wyciągnąć? Możemy wyciągnąć kabel micro U S B, standard jeśli chodzi o Sony, natomiast tutaj warto powiedzieć, że w tym wypadku kabelek jest w kolorze białym, tutaj jeszcze jakaś dodatkowa folia od niego.
Dalej wyciągamy. No i tak, tutaj mamy samą ładowarkę sieciową. Ładowarka sieciowa, z tego co widzę, co my tutaj mamy, jeśli chodzi o natężenie na wyjściu, ale tutaj coś nie mogę niestety tego odczytać, szczerze Wam powiem, ale na pewno warto powiedzieć o tym, że ładowarka obsługuje Quick Charge dwa zero, czyli technologię dla procesorów z Snapdragon. No tak więc będzie tutaj już to szybkie ładowanie. Tutaj jeszcze jakieś papierki, to akurat nas nie do końca interesuje. No i ostatnia rzecz, jaką dostałem również do testów wraz z Xperią X, są to słuchawki. Słuchawki oznaczone symbolem M D R N C siedemset pięćdziesiąt High Resolution Audio Headset. Zobaczymy, czy rzeczywiście High Resolution będzie, no, ale sądząc po samym opakowaniu widać, że jest to produkt premium, tak więc będę się spodziewać oczywiście tego, że te słuchawki będą tutaj naprawdę dość ciekawie grać. I tak, jak to możemy teraz tutaj wszystko otworzyć? Hmm. Trochę skomplikowane to szczerze na pierwszy rzut oka. Tak, tutaj otworzyliśmy tego typu pudełko, mam jakieś papierki, instrukcje od tych słuchawek. Natomiast w dalszym ciągu nie wiem, jak te słuchawki po prostu stąd wyciągnąć. Może tak. Chyba z dobrą minutę mi to zajęło, aby uporać się z samym opakowaniem. Trochę Sony tutaj skomplikowało sprawę. Natomiast same słuchawki, jeśli chodzi o swój wygląd, tak wyglądają, jeśli chodzi o tą część douszną. Mamy oczywiście jack trzy i pół milimetra. W zestawie otrzymujemy również klips do przypięcia do koszuli, a także dodatkowe gumki do wymiany. Dobra, przejdźmy już do samej Xperii X, ponieważ wszystkich oczywiście to urządzenie najbardziej ciekawi. Oczywiście tutaj już przytrzymałem przycisk Power, urządzenie nam się już uruchamia. Tak więc ściągamy folię. I tak, folia widzę, że jest jednoczęściowa, natomiast tutaj warto powiedzieć o tym, że moduł N F C znajduje się z przodu. Ciekawy jestem, jak to rozwiązanie będzie się sprawdzać. Pierwszy raz z czymś takim się spotykam. No tutaj jest takie oznaczenie właśnie, że tutaj jest dostępne N F C po prostu z przodu. Ten moduł został umieszczony z przodu, nie tak jak zwykle to bywa dla smartfonów z tyłu. Dość ciekawe rozwiązanie, zobaczymy, jak to będzie się tutaj sprawdzać. Na pierwszy rzut oka dość nietypowo po prostu umieszczony moduł N F C. Natomiast również warto powiedzieć, że z tego co czuję, co czuję już od razu po tym urządzeniu, Xperia X zdaje się być wykonana z aluminium, ponieważ plecki zdają się być zimne, jak i również ramka zdaje się być zimna. No tak więc no muszę przyznać, że od razu urządzenie robi wrażenie bardzo solidnego. Również podoba mi się to, że mamy w końcu tutaj takie plecki te matowe. Podobne rozwiązanie było w przypadku z Xperia Z pięć, a także Z pięć Compact, więc zobaczymy również, jak ten materiał będzie się tutaj sprawdzać. Pierwsze uruchomienie trochę potrwało, natomiast tutaj już mamy wybór języka, tak więc poszukamy języka polskiego. Gdzieś mi tutaj mignął, mamy język polski, klikamy OK. No i tak, witaj, możemy zrobić sobie wprowadzenie.
Zobaczymy, co tutaj będzie się nam dziać. Włóż kartę SIM, oczywiście to na razie pomijam, ponieważ karty nie włożyłem. Łączenie z siecią Wi-Fi również na razie mogę pominąć. Imię, nazwisko użytkownika. No i możemy od razu wczytać odcisk palca. Kliknij dalej, dalej i możemy zrobić zabezpieczenie na przykład wzorem. Możemy dalej zrobić i tak narysujemy jakiś przykładowy, szczerze mówiąc mój ulubiony wzór. Potwierdzamy. Pokazuj wszystkie informacje o powiadomieniach. Tak, na to się również zgadzam. No i tak, czytnik linii papilarnych został ponownie umieszczony w przycisku Power. Z tego co widzę, sama ta konfiguracja jest naprawdę dość szybka. Tutaj urządzenie każe nam, żebyśmy zmieniali pozycję naszego palca, aby te linie papilarne były dobrze, odpowiednio przede wszystkim odczytane. No i szczerze mówiąc, sam proces trwał dosłownie kilka sekund, nie było z tym najmniejszego problemu. Usługi Google'a, na to się również tutaj zgadzamy. Teraz, nie teraz, pomiń logowanie do konta Xperia, rozszerzenie na temat danych, klikamy dalej. No i możemy zaczynać naszą przygodę z Xperią X. Urządzenie nam się już uruchomiło do samej nakładki. Troszeczkę Wam obniżę jasność, żebyście wszystko mogli odpowiednio zobaczyć. Co tutaj już widzę od razu, nakładka wygląda zupełnie inaczej. Fajnie, naprawdę fajnie, że Sony pomyślało i ta nakładka w końcu została troszeczkę przemodelowana. Natomiast z tego co widzę, przy takim jednoczesnym zachowaniu tego fajnego stylu wyglądu tej nakładki, który był bardzo podobny do czystego Androida, naprawdę na pierwszy rzut oka to mi się bardzo podoba. No i standardowo, jeśli macie jakieś pytania odnośnie Xperia X, piszcie wszystko śmiało w komentarzach poniżej. Natomiast w samym rozpakowaniu to jest na tyle. Ja się z Wami żegnam. Pozdrawiam Was. Na razie.